Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to życie i wpływ świętej Filomeny. Święta Filomena, znana, nieznana, wychodzi na to, że w wielu kręgach jest bardzo dobrze znana, w niektórych kręgach w ogóle nieznana. Natomiast wydaje się też, że jakimś dziwnym sposobem próbuje być znana. Chce pomóc współczesnemu człowiekowi, może dlatego, że poniosła śmierć męczeńską, broniąc swojej decyzji, żeby pozostać nietknięta jako kobieta i oddać się całkowicie Jezusowi, co oczywiście jest esencją świętości. Oczywiście do tego dążymy właśnie w niebie, ale ona chciała już żyć tym tutaj na ziemi. Więc bardzo szybko krótka historia jej życia, zanim przejdę do tych rzeczy, które mogą pomóc nam praktycznie w życiu codziennym stawać się lepszymi katolikami, lepszymi chrześcijanami, lepszymi ludźmi i też korzystać właśnie z łaski, którą może nam wyprosić święta Filomena oraz jej przyjaciele w niebie. Święta Filomena poniosła śmierć męczeńską, z tego co wiemy, około 302 roku w Rzymie za panowania cesarza Dioklecjana, cesarza, który chciał ją poślubić. Także miała szansę być cesarzową. Myślę, że to jest dobry sygnał dla tych, którzy chcą się żenić dla pieniędzy albo dla łatwiejszego życia, lepszego życia. Filomena wkracza tutaj jako taka właśnie obrończyni dobrego obyczaju. Pochodziła z greckiej rodziny arystokratycznej. Jej rodzice Kalistos i Eutropiał mieszkali w Nikopolis w Macedonii. Ojciec był zarządcą prowincji. Małżeństwo długo było bezdzietne. Kolejny sygnał. Bardzo dużo ludzi w naszych czasach nie może począć dziecka. Starają się, mają problemy, jest to związane z bardzo wieloma różnymi wpływami. Oczywiście też z powszechnością antykoncepcji, ale też dieta, stres, bardzo dużo czynników zewnętrznych, wewnętrznych i tak dalej. Patronka dla tych, którzy starają się mieć dzieci. Jej rodzice nie mogli mieć dzieci. Ostatecznie ich lekarz, który był chrześcijaninem, sugerował, żeby modlili się do chrześcijańskiego Boga. Oni byli poganami. Filomena w końcu urodziła się około roku 289, czyli tutaj szybka matematyka, umarła w około wieku 13 lat. Po jej urodzeniu rodzice przyjęli chrzest. Bardzo ważne. Nawrócili się, czyli okazali wdzięczność Panu Bogu, temu, który dał im to, o co się modlili, czego pragnęli. Po 15 wiekach, 1500 lat minęło, Kiedy Filomena została odkryta przez współczesny świat, powiedzieć współczesny, czyli średniowiecze, dopiero po 1500 latach zapomniana w katakumbach w Prysylii przy Via Salaria, nowa, drogocenne relikwie świętej Filomeny, dziewicy i męczennicy zostały odkryte 24 maja 1802 roku, w dniu Świętej Matki Boskiej Wspomożenia Wiernych. Na grobowcu widniał napis Lumenia Pax Cum, co oznacza pokój Tobie, Filomeno, albo pokój Tobie, ukochana. Na grobowcu wyryte było ponadto kotwica, dwie strzały, włócznia, gałązka palmy i kwiat lilii symbolizujące śmierć przez utopienie, męczeństwo, palmę zwycięstwa i symbol dziewictwa. W 35 lat po odkryciu relikwii ta młoda grecka księżniczka wyniesiona została na ołtarze i ogłoszona cudotwórczynią XIX wieku. Tak nawiasem mówiąc, jeżeli ktoś nie widział, proszę sobie znaleźć, piękna dziewczyna. Bardzo ukazane są jej piękne włosy, tak, czyli symbol właśnie arystokracji i właśnie ta palma, symbol męczeństwa i symbol dziewictwa, zwycięstwa i dziewictwa. Tak liczne były te cuda, że została ogłoszona cudotwórczynią XIX wieku. Uderzające były cuda uzyskane dzięki jej potężnemu wstawiennictwu w różnych krajach. Zaczęto wznosić kaplice pod jej wezwaniem, fundować ołtarze i figury. Innym świętym dana jest zdolność wspomagania nas w jakiejś jednej szczególnej potrzebie, ale święta Filomena posiada moc wspomagania nas we wszystkich potrzebach cielesnych i duchowych. Będę wracał jeszcze do tego cielesnych. Jest taki specjalny sznurek świętej Filomeny, o którym wspomnę przed końcem tego nagrania. Także proszę zostać. Bardzo ważne. Święta, która pomaga we wszystkich potrzebach cielesnych i duchowych. Papież Leon XII, czyli XIX wiek, zezwolił na wzniesienie ołtarzy i kościołów na jej cześć. Papież Grzegorz XVI 30 stycznia 1837 roku uroczyście wyniósł ją na ołtarze, nadając pełne prawa jej kultowi w całym katolickim świecie po wszystkie czasy, a dzień jej wspomnienia wyznaczono na 11 sierpnia. Pamiętajcie to w przyszłym roku. Papież błogosławiony Pius IX nadał jej wspaniały tytuł Patronka Dzieci Maryi. Do tego zaraz wrócę. Papież Leon XIII podniósł Bractwo Świętej Filomeny do rangi arcybractwa, zatwierdził sznur Świętej Filomeny, o którym wspomniałem i powiem jeszcze raz, nadając specjalne przywileje i odpusty wszystkim, którzy go noszą.
Papież święty Pius X podniósł arcybractwo świętej Filomeny do rangi powszechnego arcybractwa i mianował świętego Jana Vianneya, o którym zaraz wspomnę, jego patronem. W 1912 roku Pius X zatwierdził wezwanie: Święta Filomeno, patronko dzieci Maryi, módl się za nami. Wspomnę teraz jeszcze bardzo szybko o błogosławioną Paulinę Jaricot, o której powiem trochę więcej. Założycielka Stowarzyszenia Żywego Różańca powiedziała kiedyś, i tutaj odnośnie tytułu tego filmiku i tej miniaturki, którą widzieliście: słyszałam, jak demony mówiły podczas egzorcyzmu. Dziewica i męczennica święta Filomena jest naszym przeklętym wrogiem. Nabożeństwo do niej jest nową, straszną bronią przeciw piekłu. Myślę, że to jest ważne. Myślę, że dlatego Filomena wypływa w naszych czasach w pewnym sensie. Ponieważ widzimy demona, który już się nie wstydzi, nie ukrywa, nie boi się niczego. Zachowuje się tak, jakby był panem świata i w pewnym sensie jest. Ale podczas egzorcyzmów nie może kłamać. Musi być posłuszny. Dziewica i męczennica święta Filomena jest naszym przekleństwem, powiedział. Nabożeństwo do niej jest nową, straszną bronią przeciw piekłu. Filomena przez ponad 150 lat należała do najbardziej czczonych świętych, do najbardziej oddanych czcicieli świętej Filomeny należał, jak wspomniałem, święty Jan Maria Vianney, który wraz z Pauliną Jaricot przyczynił się do powstania tego szeroko rozpowszechnionego nabożeństwa do Filomeny, z którego słynęła Francja. Medaliki błogosławione przez Jana Vianneya wysyłane były do wszystkich regionów Francji i stawały się kanałem niezliczonych błogosławieństw z nimi obdarowanych, a uzdrowienia wszelkiego rodzaju miały miejsce dzięki użyciu olejku świętej Filomeny, kolejny atrybut, który płonął dniem i nocą przed figurą świętej Filomeny w kościółku w Ars, czyli tam, gdzie Jan Vianney był proboszczem, gdzie teraz znajduje się kaplica tej cudotwórczyni. Warto tutaj przytoczyć historię świętego Jana Vianneya bardzo szybko, proboszcza z Ars we Francji, malutkiej wioski, w której byłem, położonej w malowniczej części Francji. Można by powiedzieć, Jan Vianney był proboszczem tam, gdzie diabeł mówi dobranoc. A wiecie doskonale, jakie miejsca określamy mianem miejscowości, gdzie diabeł mówi dobranoc. I Jan Vianney został tam wysłany, ponieważ kiedy go tam wysyłano, to w kurii we Francji wtedy powiedziano w Leon: wyślijmy go tam, tam zrobi jak najmniej problemów.
Jak najmniej zniszczy, ponieważ nieuznawany był za jakiegoś szczególnie uzdolnionego księdza, miał bardzo dużo problemów z nauczeniem się łaciny, miał bardzo dużo problemów, żeby w ogóle przekonać kogokolwiek do tego, że on ma powołanie, żeby przekonać kogokolwiek do tego, że on się nadaje, także wszyscy, którzy tego słuchają, mają te same problemy. Jan Vianney jest waszym orędownikiem. Od 1929 roku natomiast Vianney jest patronem proboszczów, a następnie wiele lat później święty Jan Paweł II uczynił go patronem wszystkich kapłanów diecezjalnych. Kiedy Vianney starał się o przyjęcie do formacji kapłańskiej, chyba nikt nigdy nie przypuszczał, że ten marnie wyglądający, bardzo prosty wieśniak, w takim sensie, że po prostu był bardzo prosty, był bardzo spracowany, był bardzo mizerny, niezbyt szybki w nauce, nikt się nie spodziewał, że on osiągnie szczyty świętości i że będzie pewnego dnia postawiony przez Jana Pawła II jako wzór dla każdego kapłana katolickiego na całym świecie. Wracamy teraz do świętej Filomeny. Kult świętej dotarł do Francji w 1815 roku, czyli właśnie wtedy, kiedy Jan Vianney zostawał kapłanem, za sprawą zakonników bonifratów, którzy podczas kwest publicznych mieli zwyczaj śpiewania tak zwanych skargi świętej Filomeny. Przełożony zakonu ojciec de Mongalon znalazł gościnę w Lyonie, czyli właśnie diecezji świętego Jana Vianneya, w zamożnej rodziny, właśnie Jaricot. Na prośbę ich córki podarował im cząstkę relikwii przywiezionej z Mugnano w 1816 roku. Otrzymał ją właśnie ksiądz Vianney, który wówczas był wikariuszem w Ecully. Kiedy został proboszczem w Ars, zabrał relikwię ze sobą i w tym okresie Filomena była świętą mało znaną. Zasługą za to księdza Vianneya jest to, że kult świętej Filomeny rozszerzył się najpierw na okolice, a potem na całą Francję, jak już wspomniałem. Święty Jan Vianney darzył Filomenę ogromną czcią, wiele spektakularnych cudów i uzdrowień, które dokonały się w jego parafii później za sprawą modlitwy Vianneya. Sam Vianney przypisywał nie sobie i nie swojej modlitwie, ale wstawiennictwo świętej Filomeny. Powiedział: ja cudów nie czynię. Jestem tylko biednym nieukiem, co pasał owce. Zwróćcie się do świętej Filomeny, ilekroć prosiłem o co Boga, przez jej przyczynę zawsze byłem wysłuchany. Ja byłem w tej kaplicy, pamiętam, piękne miejsce, on zbudował całą kaplicę dla świętej Filomeny. Jan Vianney użył litanię i namawiał do modlitwy. Często świadkowie słyszeli, jak podczas modlitwy czynił świętej wyrzuty, że czyni za dużo spektakularnych uzdrowień, co sprawia, że ludzie wprost szturmują jego parafię, ale on uważał, że uzdrowienia są rzeczą drugorzędną, ceniąc znacznie bardziej nawrócenie z grzechu i to takie cuda zwykle prosił świętą.
Święty Jan Vianney, jego charakterystyka jego kapłaństwa była to, że nie tylko dokonywały się cuda w jego parafii, ale głównie on był znanym, on był takim właśnie pierwszym ojcem Pio, bez stygmatów. I był księdzem diecezjalnym. To był człowiek, który spędzał właśnie 17 godzin czasem w konfesjonale, który wyspowiadał setki tysięcy ludzi podczas swojego kapłaństwa, który czytał sumienia, który odpowiadał ludziom z całej Europy. Przychodzili do tej malutkiej wioski, gdzie diabeł mówi dobranoc, a mówię, że diabeł mówi dobranoc, ponieważ Jan Vianney później znany był z tego, że walczył z demonem. Jan Vianney mówił o tym, że przychodził demon, szczególnie robił bardzo dużo szumu i bardzo dużo hałasu i nawet podpalił jego łóżko, szczególnie wtedy, kiedy miał przyjść wielki grzesznik, i dlatego Jan Vianney nazywał go głupcem. Miał jeszcze jakieś inne określenie, którego właśnie teraz nie pamiętam, ale możecie sobie to gdzieś wyszukać. Śmiało można powiedzieć, że skoro Jan Vianney spędzał tyle energii, tyle czasu na proszenie świętej Filomeny o różne przysługi, różne łaski i uzdrowienia, to też na pewno prosił ją o pomoc w walce z demonem. Wróg atakował Vianneya tak mocno, że go czasem pobił po nocach i doszło do tego, że ludzie z parafii sypiali w jednej części jego plebanii, bo się o niego martwili, że w końcu go ten demon zabije. Kiedy się pojedzie dzisiaj do Ars, ja tam byłem kilka lat temu, można pójść do jego plebanii i zobaczyć to łóżko, które demon, diabeł podpalił, żeby Jana Vianneya wykończyć, żeby się go pozbyć. W każdym razie Jan Vianney często powtarzał: moje dzieci, czyli mówił do swoich parafian, święta Filomena ma wielką moc u Boga, jej dziewictwo i gotowość objęcia bohaterskiego męczeństwa uczyniły ją tak miłą Bogu, że nigdy nie odmówi jej niczego, o co go poprosi. Słuchajcie, patron wszystkich kapłanów to mówi. Człowiek niesamowicie pokorny, niesamowicie skromny, który ledwo co jadł, jadł zgniłe ziemniaki tak naprawdę większość swojego życia. Nigdy nie chciał jeść tego, co mu ludzie przynosili. Miał te ziemniaki, gniły mu tam, jadł je. Był bardzo szczupły, wychudzony, że wszyscy się dziwili, jak on jeszcze nie umarł, ale wszystkie pieniądze, które dostawał, przeznaczał na jak najlepsze szaty liturgiczne, jak najpiękniejszy wystrój kościoła, powiedział, że to jest do Boga. I mówił, że święta Filomena jest jego największą orędowniczką. Największym cudem, jakim znany, z czego znana jest ta święta, to jest chyba szybkość, z jaką rozwinęło się jej nabożeństwo do niej na całym świecie. Kościoły, szpitale, sierocińce, stowarzyszenia, bractwa, wszystkie one powstały w związku z jej imieniem bądź zostały zbudowane na jej cześć, świętej Filomeny. Oręduje u boskiego oblubieńca, bo zobaczcie, ona oddała swoje życie. Dioklecjan chciał ją za żonę i ona przeszła wszystkie tortury, aż w końcu została ścięta.
Ponieważ nie chciała się mu oddać, chciała tylko należeć do Chrystusa. Jakie to jest piękne, jak bardzo dużo młodych dziewczyn czuje to samo w wieku dorastania i potem coś jednak się dzieje, że ten impuls przemija i wiele z nich oddaje się światu i potem żałuje. Natomiast ta święta jest taką wielką orędowniczką, jest taką wielką patronką, ponieważ się nie poddała, a mogła być cesarzową. Jest patronką szczęśliwych narodzin dzieci, matek, dzieci i młodzieży, ludzi interesu, szkół i konwentów. Jest opiekunką spokojnej starości i szczęśliwej śmierci, błądzących wyjednuje powrót do Chrystusa i sprzyja licznym konwersjom, oręduje w intencji misji zagranicznych i misjonarzy, kapłanów, zakonników i zakonnic, wspiera osoby udręczone skrupułami w życiu wewnętrznym i oczywiście borykającymi się z nieczystością. Warto tutaj jeszcze wspomnieć oczywiście jedną historię związaną ze świętą Filomeną i modlitwą różańcową, czyli egzorcyzmem. Modlitwa różańcowa, walka przed demonem, święty ojciec Pio, święty Jan Maria Vianney i wszyscy święci po tym, kiedy różaniec został zaproponowany Kościołowi, czyli 800 lat, modlą się na różańcu. I tak 10 sierpnia 1805 roku relikwie świętej Filomeny ruszyły z Rzymu do Mugnano. One pelegrynowały, chodziły po różnych miejscach. I przenoszeniu tych relikwii towarzyszyły liczne i różnorodne cuda, uzdrowień, nawróceń. Również kaplica w Mugnano, w której złożono relikwie, stała się odtąd miejscem niezwykłych zdarzeń. I na tę małą i nieznaczącą wioskę zaczął padać deszcz łask i cudów. Wielu mieszkańców zostało uzdrowionych i z różnych chorób. Uzdrowił m.in. prawnik Michael Ulpicella, który z powodu choroby nie mógł się ruszać przez 6 tygodni. Uleczona została także kobieta cierpiąca na chorobę nowotworową. Jednak najsłynniejszy cud, jaki znamy, to uzdrowienie Pauliny Jaricot, którą znamy jako założycielkę Stowarzyszenia Żywego Różańca. Paulina Jaricot, która w wieku 35 lat była bardzo chora, prawie umierająca, zapragnęła przed śmiercią powierzyć swoje życie właśnie świętej Filomenie. Kiedy miała 15 lat i była córką zamożnego przemysłowca Antoniego Jaricot i Joanny Latier, uchodziła na początku XIX wieku w swoim rodzinnym mieście w Lyon we Francji nie tylko za osobę z wyższych sfer, czyli coś jak Filomena, ale też za wzór elegancji. Brylowała w środowisku, wyznaczała trendy mody, śmiejąc się do świata między jednym balem a drugim spotykała cierpienie, które ją bardzo upokorzyło. I tutaj właśnie sygnał do tych, którzy coś takiego przeżyli albo będą przeżywać.
Kiedy wszystko można i w jednym momencie wszystko się traci. Słuchajcie, ona przebywając w letniej rezydencji, Paulina w czasie codziennych zajęć sięgała po coś i weszła na wysoki taboret. Straciła równowagę, spadła na podłogę i się potłukła. Zabiegi lekarskie przyniosły sprawność poruszania się, ale pojawiły się zaburzenia nerwowe. Nie panowała nad ruchami swojego ciała, chodziła niezdarnie, nie mogła mówić. Ciałem wstrząsały czasami ruchy prawie konwulsyjne. Jeszcze kilka godzin przed upadkiem jawiły się jej jakieś zaburzenia jako bardzo upokarzające. Teraz sama przerażona stanem swojego zdrowia starała się ukryć przed rodziną, że nie panuje nad swoim ciałem. Zamykała się w swoim wewnętrznym świecie cierpienia, a jak ktoś jej się pytał o samopoczucie, mówiła: nic mi nie jest, czyli jak dzisiejszy świat. Zachowanie Pauliny i jej nieobecne spojrzenie na skutek głębokiego przygnębienia i wewnętrznego niepokoju podsuwały rodzinie wniosek, że ich najmłodsza córka straciła rozum. Ogromnie oczywiście przeżywała to matka, rodzeństwo, zabierając ją do miejsc, gdzie mieli nadzieję, że ich siostra odzyska równowagę psychiczną. Odwiedzili kościoły, wpływali na nią pozytywnie, ale i teatr uspokajał jej ducha, ale po kilku miesiącach walki o zdrowie rodzina zaczęła uważać ją za obłąkaną. Czuła się upokorzona i ukarana przez Boga, to jest ważne, bo niektórzy ludzie też się tak czują. Przypominała sobie swoje obietnice składanie w dniu pierwszej Komunii Świętej, gdy obiecała, że Jezus będzie jej jedyną miłością. Teraz w cierpieniu widzi, jak się oddaliła od Boga, jak bardzo pokochała świat. Ale znajduje ukojenie w kontemplacji krzyża i lekturze o naśladowaniu Chrystusa Tomasza Kempisa. Matka Pauliny, pani Joanna, z tego stopnia przeżywa chorobę córki, że lekarz zabrania jej przybliżać się do jej łóżka. W każdym razie w końcu wyprosiła u lekarza pozwolenie na wyjazd i wybrała się do jednego z sanktuarium w Mugano, gdzie właśnie przyjechały relikwie świętej Filomeny. I w czasie błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem, czyli wy też chodzicie na adorację, na wystawienie, wasza wiara was uzdrowi. W czasie błogosławieństwa, jak każdy kapłan daje na końcu adoracji, poczuła nagły przypływ sił i wstała. Służąca chciała ją powstrzymać, ona stała już we własnych siłach. Po nabożeństwie pewnym krokiem wyszła z kościoła, wywołując zdumienie tłumu, bo który co ją dopiero widział bladą i umierającą. Na drugi dzień przyszła do kościoła już o własnych siłach. Kustoszowi zostawiła swe podróżne krzesło, które jest tam do dziś.
I zaczęła się podpisywać od tego momentu trzema imionami: Paulina Maria Filomena Jaricot. Po powrocie do Lyonu przy domu Loretto Paulina zbudowała kaplicę dla Filomeny, zaufała i otrzymała. Żywy różaniec działał już od 9 lat i rozwijał się we Francji, ale również poza granicami. W każdym razie papież Grzegorz XVI przyjął Paulinę na audiencję, ucieszył się, widząc ją w pełni zdrowia. Uznał jej uzdrowienie za cud i na podstawie tego zatwierdził kult świętej Filomeny, uznając jej wspomnienie za 11 sierpnia i uczynił grecką męczennicę patronką żywego różańca. Wracając do Filomeny, mówi się w kościele bardzo mało albo wcale, ale szkoda, bo święta o barwnej, szczególnej historii, którą Pan Bóg głęboko umiłował, czemu zresztą po ludzku trudno się dziwić, biorąc pod uwagę, jak bardzo ta młoda, piękna dziewczyna była mu oddana. Stała się obrończynią czystości w czasach wielkiej nieczystości. To jest w naszych czasach. To są czasy wielkiej nieczystości seksualnej, wielkich problemów, wielkiego uwikłania. Pius IX nadał jej tytuł patronki dzieci Maryi. Za sprawą Leona XIII zatwierdzony został biało-czerwony sznur świętej Filomeny, gdzie biały kolor symbolizuje jej dziewictwo, a czerwony męczeńską krew. Został on zaaprobowany przez kongregację do spraw obrzędu i zaopatrzony w odpusty. Poświęcony, noszony pod ubraniem, stanowi obronę przed wszelkimi pokusami ze szczególnym uwzględnieniem ochrony cnoty czystości. Można go sobie na biodrach przepasać. Wszystkim, którzy noszą, papież Leon XIII nadał specjalne przywileje i odpusty. Papież święty Pius X uczynił wspomnienie już świętego Jana Vianneya patronem powszechnego arcybractwa świętej Filomeny, czyli głównie patrząc na to można by powiedzieć, że każdy kapłan diecezjalny jest duchowo patronem powszechnego arcybractwa świętej Filomeny. A w 1912 roku wezwanie święta Filomeno módl się za nami zostało przez niego aprobowane. Mogła być cesarzową, a wybrała męczeństwo. Po ludzku wszystko straciła, a po Bożemu wszystko wygrała. Zresztą zupełnie jak sam Jezus, który zawisł na krzyżu ku uciesze swoich prześladowców, ale potem zmartwychwstał. I wiemy, co było dalej. Na początku obecnego stulecia w Polsce ukazała się mała książeczka z nowenną do świętej Filomeny. Została ona wielokrotnie przemodlona przez autora tego artykułu, którego przytaczałem wcześniej. Możecie sobie to gdzieś tam wyszukać. Wszyscy zaświadczają o tym, jako nie jeden raz święta Filomena pomogła oddalić choroby i inne czyhające na ich zagrożenia, a które po ludzku nie było już żadnego sposobu.
Dlatego właśnie Filomena może być dla nas nową bronią w walce z demonem, z naszym wrogiem, z szatanem i z naszymi własnymi słabościami. Dlaczego? Ponieważ była bardzo podobna do Jezusa w swoich czynach. Była piękna, była niewinna, była pochodzenia królewskiego, cnotliwa, nie dająca się grzechowi, wybrała śmierć, stojąc w obronie prawdy i cnoty. I zdobyła wieniec chwały. Takich przykładów właśnie nam potrzeba. Tacy właśnie mamy być, jesteśmy wezwani do tego, żeby być. Odmówmy teraz modlitwę nowenny do świętej Filomeny za wszystkich, którzy słuchają tego przekazu i we wszystkich waszych intencjach. I podajcie dalej. O święta Filomeno, sławiona dziewico i męczennico, cudotwórczyni naszych czasów, wyjednaj dla mnie czystość ciała i duszy, czystość serca i pragnień, czystość myśli i uczuć. Przez Twą cierpliwość w wielu cierpieniach wyjednaj dla mnie poddanie się wszystkim doświadczeniom, jakie Bóg zechce zesłać. Jak Ty cudownie uratowałaś się z wód Tybru, z których wrzucono Cię na rozkaz Twego prześladowcy, tak daj mi przejść przez wody udręki bez szkody dla mej duszy. Poza tymi łaskami wyjednaj dla mnie, wierna oblubienico Jezusa, szczególną łaskę, którą Ci w tej chwili polecam. O czysta dziewico i święta męczennico, bądź łaskawa spojrzeć z nieba ze współczuciem na Twego oddanego sługę. Pociesz mnie w strapieniu, wspomóż w niebezpieczeństwie, a szczególnie przyjdź mi z pomocą w godzinę śmierci. Opiekuj się Kościołem Bożym, módl się o jego wywyższenie i pomyślność, wzrost wiary za Jego świętego, za Ojca Świętego, za kapłanów, za wytrwałość wiernych, za nawrócenie się grzeszników, ulgę dla dusz w czyśćcu, szczególnie dla tych, dla mnie drogich. O wielka święta, której triumf obchodzimy na ziemi, wstaw się za mną, abym mógł kiedyś ujrzeć koronę chwały Twojej w niebie i wiecznie błogosławić tego, który tak szczodrze wynagradza za wierność i wieczność, za cierpienie przeżyte w Jego miłości w czasie naszego krótkiego życia. Amen. Święta Filomeno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.